Elo, elo, z tej strony Dozo i dzisiaj przeanalizujemy dwie gierki moich widzów, Simona i Penguina. Jak im poszło, ile fragów naciorali i jakich trików możemy się od nich nauczyć? Zostawcie łapę w górę i suba i nie przedłużając bardziej, zaczynajmy. Pamiętajcie, że możecie przesłać mi swoją grę do analizy. Instrukcję, jak to zrobić, znajdziecie w opisie filmu. Gry, które dzisiaj będziemy omawiać, pochodzą jeszcze z poprzedniego sezonu, dlatego mapa wygląda trochę inaczej od dzisiejszej. Ogromnego znaczenia to nie ma, bo w większości miejsc pozostała taka sama, natomiast jeśli chodzi o bronie i dodatki na nich, to będę na bieżąco mówił, jakie zestawy obecnie byłyby na te bronie bardziej odpowiednie. Co więcej, gry te omówione zostały z pomocą lożowników, czyli wspierających na YouTube, więc jeśli chcielibyście wziąć udział w następnej takiej analizie, zapoznajcie się z ofertą wspierania kanału. Analizowali ze mną Patros, Megars oraz Jakubokso, którym dziękuję za pomoc. Zacznijmy od gierki Simona. Widzimy na samym początku zalety skupienia się na szybkim lądowaniu i wczesnym podniesieniu broni. Przeciwnik, który dał radę wylądować wcześniej, z jakiegoś powodu postanowił nie podnosić broni i przez to Simon bez najmniejszego trudu go eliminuje. Gdyby to zrobił, Simon prawdopodobnie trafiłby do gułagu. Simon bardzo sprawnie obrócił się o sto osiemdziesiąt stopni i pokonał dużo gorszego rywala. Ćwiczcie swoją celność, bo obok movementu i planowania swojej pozycji, czego w tej sytuacji akurat zabrakło, bo Simon doskonale powinien wiedzieć, że przeciwnik będzie w okolicach tego domku, na samym początku gry się przecież z nim strzelał, jest to decydujący czynnik w walkach.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Zestaw Simona jest jak najbardziej w porządku. F F R wtedy był najlepszym karabinem hybrydowym, aktualnie jest nieco z tyłu, ale jeśli chcecie zobaczyć na niego najlepszy zestaw w tym momencie, to polecam zapoznać się z tym filmem, do którego link znajdziecie w opisie filmu, jak i przypiętym komentarzu. Do tego kar i najlepsze atuty. Ciężko tutaj cokolwiek poprawić.
And one, and two, and down, and three.
Pamiętajcie, aby najpierw przeładować broń, a dopiero potem uzupełnić pancerze. Nawet bez pancerzy przy tak krótkich czasach zabicia jesteśmy w stanie powalić wroga w pełni opancerzonego, jeśli wykorzystamy movement i lepsze pozycjonowanie, no i oczywiście jeśli będziemy celni. Simon bardzo słusznie nie wchodził drabiną na szczyt wieży, gdzie był okopany jego przeciwnik i prawdopodobnie zostawiłby go samego sobie, gdyby ten nie wyszedł na zewnątrz i nie wystawił się na strzały. Tracenie czasu i dodatkowe narażanie się przez wroga, którego bardzo trudno jest nam dosięgnąć, jest bezsensowne i zdecydowanie lepiej jest go właśnie zostawić i udać się w inne miejsce do innych wrogów na łatwiejszych pozycjach. Tutaj ładnie widać, dlaczego ważne są cancel slide'y. Prawdopodobnie, gdyby Simon użył tutaj tej techniki, zdążyłby się schować za transformator po jego prawej, uzupełnić pancerze i wyskoczyć na wroga. Jeśli nie wiecie, jak wykonywać cancel slide'a, zobaczcie ten filmik. Link do niego znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. Swoją drogą, Simon w ogóle bardzo rzadko używa cancel slide'a, a jest to coś, co wielokrotnie może uratować wam życie, a ponadto znacznie skraca wasz czas na otwartych przestrzeniach. Pamiętajcie, że w sklepie możecie szybciej kupować przedmioty. Na pececie wybierzcie najpierw na przykład B S P, a następnie naciśnijcie W i potem spację.
Jeśli nie ruszycie myszką, bardzo szybko zakupicie produkt i będziecie mogli zdecydowanie szybciej od sklepu odbiec, co, podobnie jak Cancel Slide, może wam w wielu sytuacjach uratować skórę. Nigdy nie wysiadajcie z pojazdu na openie, jeśli nie jesteście do tego zmuszeni. Simon miał zaawansowane B S P, więc był pewien, że nikogo w tej okolicy nie będzie, chyba że będzie miał ducha. Ten na zaawansowanym B S P pokazuje się dopiero powyżej dwustu metrów od was. Druga kwestia to możliwe, że przeciwnik, na którego polujecie, okaże się być lepszy i was na otwartej przestrzeni przygwoździ, a wy nie będziecie mieć możliwości zmienić pozycji ani odpowiedzieć ogniem. Simon mógł zajechać za domek z prawej i miałby osłonę, która dałaby mu przewagę w takiej właśnie sytuacji przygwożdżenia. Mimo wszystko ładny dojazd przy wykorzystaniu jumpspota z ciężarówki. Końcówka dla Simona okazała się wyjątkowo łaskawa, nie tylko przez niekompetentnego przeciwnika z tarczą, ale również dzięki jego planowaniu swojej pozycji. Finalnie znalazł się za osłoną i nad przeciwnikiem, będąc w dalszym ciągu w strefie. Przejdźmy do gry Penguina, gdzie początek jest bardzo podobny do tego z poprzedniej rozgrywki. Pierwsze zabójstwo wpada dość łatwo dzięki szybkiemu pochwyceniu broni. Bardzo łatwe zdobycie ogromnej przewagi nad przeciwnikiem. Penguin w obu tych zabójstwach pokazuje przewagę bunny hopa nad strafe'owaniem czy dropshotowaniem. Większość graczy celuje w okolicy brzucha i klatki piersiowej. Jeśli to my podskakujemy, mamy wtedy celownik automatycznie wyżej, czyli w okolicach głowy, gdzie czasy zabicia są najkrótsze, podczas gdy przeciwnik zaczyna celować nam w nogi, gdzie czasy zabicia są najdłuższe. Jest to ogromna różnica, która często może zaważyć nad wygraną bądź przegraną. Jednocześnie może nam dać dostateczną przewagę, aby pokonać w pełni opancerzonego przeciwnika, kiedy my sami kewlarów na sobie nie mamy. Tu widzimy ponownie tę samą kwestię, co w grze Simona wcześniej, tylko z drugiej strony. Gdyby Penguin miał lepszą celność, nie trafiłby do gułagu, a przeciwnika najprawdopodobniej załatwiłby przed wejściem do domku. Co do wybranych zestawów, to mamy tutaj Galila na daleko z chwytem Ranger na lepszą kontrolę odrzutu. Galil wtedy był najmocniejszym karabinem szturmowym na daleko, wybór tej broni nie może zatem dziwić. Sam chwyt Ranger natomiast kradnie dużo czasu celowania, ale jeśli nie radzicie sobie z kontrolą odrzutu na tej broni, to będzie to lepszy wybór od szturmowego chwytu przedniego. M P pięć z kolei bardzo dziwna. Nie jest to zestaw pod biodro, bo nie posiada chwytu Merc na zmniejszenie rozrzutu strzału z biodra, a jednocześnie nie jest to najbardziej mobilna wersja tej broni, bo zamiast lasera taktycznego posiada laser pięć M W.
Co więcej, szturmowy chwyt przedni na M P pięć nie ma absolutnie sensu, bo jest to pistolet, którego używać będziemy stricte do zasięgu bardzo bliskiego, mianowicie do jedenastu metrów, ze względu na bardzo słabe czasy zabicia w stosunku do innych pistoletów maszynowych powyżej tego dystansu. W tym momencie ten zestaw dodatków nie sprawia, że broń staje się najlepsza w jakimkolwiek segmencie. Zdecydowanie lepiej jest się skupić na jednym z nim, na przykład na strzałach z biodra, wtedy Merc plus laser pięć M W będzie najlepszym wyborem. Dość podstawowa kwestia, ale jeśli jedziecie samochodem na przeciwnika, starajcie się nie jechać wprost na niego. Stajecie się wtedy bardzo łatwym celem do zabicia, zanim będziecie mieć szansę przeciwnika przejechać. Jedźcie slalomem, aby utrudnić przeciwnikowi trafienie. Ponadto, szczególnie w takich sytuacjach jak ta, najlepiej jest nakierować pojazd na garaż, a następnie z niego wysiąść. Przeciwnik albo zostanie przejechany, albo rozstrzelany przez was, zanim się zorientuje. Nie odpalajcie dwóch B S P, nie da wam to absolutnie nic. Odpalajcie jedno albo trzy i więcej, aby zrobić zaawansowane B S P. Wtedy, jeśli użyjecie więcej B S P, czas trwania zaawansowanego się wydłuży. Mając odpalone B S P, nie używajcie czujnika pulsu. Ponownie jest to zupełnie bezsensowne, bo widzicie przeciwnika przecież na radarze z B S P, a czujnik nie da wam więcej istotnych informacji. Tak samo, jeżeli ktoś ma ducha, ani na B S P, ani na czujniku pulsu go nie zobaczycie. Okazuje się, że Penguin gra nie do końca w standardowego Battle Royale, a w tryb, gdzie wracało się do gułagu, dopóki się go nie przegrało, i stąd drugi gułag w jednej grze. Przed użyciem sklepu zawsze upewniajcie się, że nikt w jego okolicach nie kampi i go nie obserwuje. Zanim wyjdziecie z menu, przeciwnik zdąży was zabić każdą możliwą bronią. Czujnik pulsu może ten proces mocno przyspieszyć, ale szczególnie na solo nie zapominajcie o użytkownikach atutu duch, którzy z pewnością okolicy sklepu będą pilnować. Strefa na początku jest bardzo łaskawa dla Penguina, ale z biegiem czasu ucieka od niego i nasz protagonista jest w coraz gorszym położeniu. Penguin bardzo słusznie zdecydował się obiec blok dookoła, wykorzystując maskę przeciwgazową. Pogrom jednak siała ciężarówka, która znacznie utrudniała rozgrywkę dla pozostałych graczy i pech chciał, że Penguin natknął się na gracza na samej granicy strefy, który leżał pod płotem i tylko czekał na taką sytuację. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych analizach oraz podzielcie się swoimi uwagami. Zachęcam przy okazji do zostawienia łapki w górę oraz suba. Nie zapomnijcie również odwiedzić serwera Discord, grupy na Facebooku oraz mojego Instagrama. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie. W tym miejscu chciałbym zachęcić również do wsparcia kanału. Dołączenie do dozowniczej loży to koszt nawet tylko dwóch złotych, a wspomożecie mnie bardziej niż oglądając jakąkolwiek ilość reklam na moich filmach. No a ponadto otrzymujecie specjalne bonusy dostępne tylko dla wspierających, tak jak na przykład analiza gier widzów razem ze mną. Dziękuję w tym miejscu wszystkim tym, którzy na wsparcie się już zdecydowali, szczególnie nowemu lożownikowi, czyli Ficenty Akap, oraz dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się i dozo.